Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj w filmiku ze stronami tytułowymi. Tak, ja wiem, że się tego nie spodziewaliście, no bo przecież ja już te lata za sobą mam, kiedy się strony tytułowe robiło i nie muszę ich robić, natomiast niech tradycji stanie się zadość. <laughs> Robiłam w każdym chyba roku na tym kanale strony tytułowe, więc i w tym roku postanowiłam, że je zrobię. Dzisiaj przedstawię Wam trzy. Jest to chemia, historia oraz język polski. Są to naprawdę banalnie proste strony tytułowe, które każdy będzie mógł odwzorować. Nie będzie miał z tym żadnych trudności. Przysięgam <laughs> i obiecuję to naprawdę. Naprawdę to są najłatwiejsze strony tytułowe według mnie i myślę, że jeżeli będziecie chcieli odwzorować je, no to nie będzie chyba najmniejszego problemu, żebyście właśnie mogli w swoich zeszytach również te strony powielić i mieć. Także pozostaje mi chyba tylko zaprosić Was do dalszej części tego filmiku, e, czyli pokazania, jak te strony tytułowe robiłam i tego, jak one finalnie wyglądają. Dopiero zauważyłam, że obok mnie leżał zegarek i mam nadzieję, że aż tak nie było go słychać, że aż tak Wam to nie przeszkadzało, że coś tam w tle tyka. I co? Przechodzimy do pierwszej strony tytułowej. Pierwszą stroną tytułową jest strona tytułowa z chemii. Tak, tutaj normalnie się troszkę powtarzam, jak zwykle. E, natomiast jeżeli chodzi o tą stronę, jest ona moim zdecydowanym faworytem w tym naszym dzisiejszym zestawieniu trzech stron, bo przypomnę jeszcze raz, że mamy stronę tytułową z chemii, stronę tytułową z historii e, oraz stronę tytułową do języka polskiego. E, no i ta z chemii, którą tutaj widzicie na swoich ekranach, jest moim zdecydowanym faworytem. Wygląda, myślę, że najlepiej, jest bardzo prosta, ale myślę też, że e, najbardziej chyba wymagająca z tych wszystkich trzech, ale myślę, że no jednak trzeba jakiś tam wysiłek od siebie dać, żeby, żeby stronę tytułową stworzyć, nawet, nawet tą najprostszą, no bo, no bo jednak coś robisz. W ogóle myślę, że robienie stron tytułowych, no to jest jakiś wysiłek. Ja podziwiam osoby, które na przykład robią strony tytułowe, bo ja muszę przyznać, że jakbym tego nie nagrywała tutaj na YouTube'a, to już dawno bym ze stron tytułowych zrezygnowała. Ja tak naprawdę robiłam strony tytułowe gdzieś tam, nie wiem, na samym początku, e, nie wiem, czwarta klasa, piąta klasa. Później jak już musiałam, no to jakieś tam strony tytułowe robiłam i były to chyba tylko i wyłącznie strony tytułowe z religii oraz strony tytułowe z plastyki, no bo musiałam tam zrobić stronę tytułową, dlatego że wtedy miałam taką nauczycielkę, e, która wymagała z religii oraz z plastyki zrobienia tej strony, wykonania tej strony tytułowej. Natomiast żaden inny nauczyciel ode mnie nie wymagał w ogóle ode mnie, czy od całej klasy, od całej szkoły i od wszystkich uczniów nie wymagali, żeby robić strony tytułowe. No tylko ta jedna nauczycielka i myślę, że każdy z nas ma takiego nauczyciela, który postanawia, że dobrze, popatrzę na te strony tytułowe, niech te dzieci robią te strony tytułowe. Myślę, że głównie jest to domena y, tych nauczycieli, którzy jednak wykładają tą plastykę, czy może jakoś inaczej to się teraz nazywa. Ja miałam plastykę i miałam w liceum w drugiej klasie bodajże, albo w pierwszej, już sama nie pamiętam, ale miałam W O K, wiedzę o kulturze, chyba z tego co pamiętam, i tam właśnie na to też musiałam robić stronę tytułową, no bo to wykładała znowu ta sama pani. Ciągle ta sama pani wykładała i ciągle ta sama pani e, oczekiwała, żebyśmy robili strony tytułowe. Nie wiem, jak to u Was wygląda, jak to w ogóle teraz wygląda w szkołach, natomiast mam wrażenie, że jest to ten sam model, że no niby się nie wymaga stron tytułowych, ale jednak jakiś tam nauczyciel postanowi, że zróbcie mi stronę tytułową, ja sobie popatrzę, może nawet nie będzie tego oceniał, ale każe zrobić stronę tytułową, nie wiem. Natomiast myślę, że do takiej plastyki to z pewnością stronę tytułową trzeba zrobić. No i też tutaj pytanie do Was, czy chcielibyście na przykład zobaczyć stronę tytułową z plastyki i jakie w ogóle strony tytułowe chcielibyście jeszcze zobaczyć, no bo dzisiaj są te trzy strony tytułowe przedstawione. Natomiast może macie jakieś swoje przedmioty, z których chcielibyście te strony tytułowe zobaczyć w moim wykonaniu, żebym Wam może jakiś pomysł swój kolejny podsunęła i Wy połączycie może to ze swoim jakimś pomysłem, albo po prostu weźmiecie jakiś mój pomysł, może aż tak Wam się spodoba, aby to również powtórzyć. Mam nadzieję, no bo jednak robię to nie dla siebie, no bo już nie chodzę do szkoły i nie potrzebuję tych stron tytułowych, ale jakoś dla Was, żeby może Wam jakoś pomóc, podpowiedzieć jakieś tam różne możliwości. I no cóż, jeżeli chodzi o tą chemię, no to naprawdę ta strona tytułowa najbardziej mi się podoba, najbardziej przypadła mi do gustu. Natomiast jeżeli chodzi o stronę tytułową z historii, jest to strona bardzo prosta, prostsza od tej strony tytułowej z chemii. Tutaj mamy tego takiego ludzika, ja nie wiem, jak on się nazywa, ja nie jestem tak bardzo internetowa, żeby wiedzieć, jak tam się poszczególne ludziki, jakieś zdjęcia i tak dalej postaci nazywają, no bo wiem też, że niektóre mają jakieś tam swoje nazewnictwo, jakoś tam, nie wiem, nie siedzę w tym, po prostu nie siedzę w tym, ale myślę, że, że pewnie jakoś to się nazywa, no bo jest to dosyć popularna postać. I też zastanawiałam się, czy nie zrobić takich stron tytułowych tylko z tą postacią, czyli na przykład tutaj historia i ona gdzieś tam patrzy, tam są w tle piramidy, I tak zrobić z każdym przedmiotem, no bo myślę, że to też jest całkiem ciekawy pomysł i możecie na przykład zrobić taką stronę tytułową, nie wiem, do plastyki, gdzie ta postać trzyma sobie pędzel albo maluje jakiś obraz i też, nie wiem, w, jakiś, w jakichkolwiek, do jakichkolwiek innych przedmiotów tą postać również wykorzystać. Myślę, że to jest całkiem fajny pomysł i łatwy. Ale to też zależy od tego, czy ktoś Wam będzie oceniał tą stronę tytułową, no bo też na przykład jak w plastyce, na plastykę zrobimy sobie taką stronę tytułową, no to nauczyciel może powiedzieć, że jest to strona tytułowa za prosta, może, nas, może nam zaniżyć ocenę. Wiadomo, jak to jest w szkole, trzeba gdzieś tam się troszkę bardziej wysilić, trzeba trochę coś więcej pokazać, coś więcej dać od siebie, przynajmniej na tych przedmiotach, gdzie rzeczywiście ta strona tytułowa jest sprawdzana. A jeżeli nie jest ta, ta strona tytułowa sprawdzana albo nie jest sprawdzana przez kogoś, kto, wiecie, oczekuje od nas nie wiadomo jakich umiejętności, posługiwania się nie wiadomo czym, no bo jednak na plastyce od nas wymagają troszkę takich umiejętności plastycznych, no to, no to wtedy nie musimy się za bardzo starać, no bo pani od biologii nie będzie od nas oczekiwała nie wiadomo jakiej strony tytułowej, więc jeżeli będzie sprawdzała, no to nawet takie coś przejdzie. Ale myślę, że pani od biologii nie sprawdza stron tytułowych, więc to jest po prostu tak dla nas, żeby nam się było przyjemniej uczyć, fajniej, nie wiem, jakoś tak patrzeć na ten zeszyt i z chęcią podchodzić do tych lekcji. No i też mamy ten język polski. Jeżeli chodzi o stronę tytułową do języka polskiego, no to <laughs> bateria zawiodła i niestety nie będę w stanie Wam pokazać tego procesu twórczego, jak to ta strona tytułowa powstawała, tylko kawałek się nagrał, ale myślę, że spokojnie możecie to sobie odtworzyć, nawet patrząc na nią już w końcowym etapie, jak to wygląda, no bo nic nie jest tutaj trudnego i na spokojnie myślę, że dacie sobie radę bez, bez tego pokazywania, jak to robiłem. Także cóż, no strona tytułowa od polskiego jest bardzo, ale to bardzo prosta i jeżeli mam być szczera, najmniej mi się podoba z tych trzech. Jest tam tak troszkę nabadziane, troszkę nie jest to tak za bardzo czytelne. No, myślę, że ta strona tytułowa od chemii i historii jest lepsza, że te dwie strony są lepsze, ale to też zostawiam do Waszej opinii. Dajcie znać w komentarzu, jak to jest według Was. Może jakiś ranking tutaj w komentarzach napiszecie, która strona według Was jest ta top, a która jest najniżej. Dla mnie zdecydowanie jest to tak, jak, <laughs> jak poszeregowałam je, czyli na samym początku jest chemia, później historia, no i na samym końcu język polski. Także ja czekam właśnie na Wasze rankingi tych stron tytułowych.
w komentarzach. No i cóż, ja się już z Wami żegnam. Mam nadzieję, że wykorzystacie <laughs> te pomysły i mam nadzieję, że ten rok szkolny nie przyniesie Wam żadnych takich złych momentów, żadnych tam załamań i niechęci do życia, że jakoś tam to będzie, jakoś przetrwacie i będzie, powiedzmy, w miarę wesoło, fajnie, przyjemnie. Trzymam za Was i za siebie również kciuki. Nie tylko w szkole, ale ogólnie również w życiu. Także cóż, no ja się już z Wami żegnam. Dajcie znać w komentarzach również, jakie strony tytułowe chcielibyście jeszcze zobaczyć w moim wykonaniu. No i cóż, ja się już z Wami żegnam. Do następnego i pa pa!